Cześć, cześć, witajcie. Ja mam na imię Jagoda <clears throat> i bardzo, bardzo lubię haftować. Dziś mam dla Was taki krótki filmik, ponieważ pohaftowałam już trochę inaczej niż na krośnie przy użyciu imadła. I chciałabym Wam też o tym troszeczkę powiedzieć. Przepraszam, że tak z ręki, ale no nie mam inaczej jak umieścić telefonu. Jest 8 rano, poniedziałek. Mała jeszcze śpi. Ja mam dziś wolne za 11 listopada. Mała troszeczkę mi kaszle, więc mimo planów takich, że ją dam dzisiaj do żłobka i będę miała czas na nagrywanie i haftowanie, to jednak no, bałam się ją dać. Chcę ją troszeczkę może podleczyć, zobaczyć, jak to się dalej rozwinie. No i dlatego tak rano nagrywam przy sztucznym świetle. No ale cóż, i w tym filmiku chciałabym Wam powiedzieć o alternatywie do krosna. Ponieważ jak wiecie, jakiś czas temu sprzedałam krosno, ponieważ no nie miałam na nie miejsca, musiałam je przekładać, chować, rozkładać i po prostu to mi nie odpowiadało. A teraz mam takie malutkie urządzonko imadło. Je można regulować, bo ma tutaj taką kulkę tu od spodu. Nie wiem, czy widać, może o, teraz będzie widać. I tu wszystko jest regulowane góra-dół. I obecnie mam na tym koty. Koty były na tamborku, ale właściwie taki kawałek brakowało mi, żeby mieć ciągłość do końca obrazu, więc też z pomocą męża zrobiłam dodatkową ramkę, ponieważ jak Wam wcześniej mówiłam, tutaj mam oryginalne jakby przeduszki do arabeski, a to użyłam z poprzedniej ramki, którą kupiłam chyba na AliExpress. No i mam taką jedną ramę. No ale kotów też mi się zapragnęło na ramię, więc kupiłam te przeduszki w Bricomarché. Co prawda mogłabym je trochę jeszcze skrócić, one mają po 50 cm. Mąż mi tu zrobił dziurki i wykorzystałam te beleczki z poprzedniej ramy, na którą już kiedyś naszyłam materiał i do tego materiału przypięłam szpilkami stramin.
Może ja przejdę odwrotnie, żebyście też widzieli. Jestem jeszcze w piżamie, <laughs> nawet się nie ubrałam. Podcięłam trochę też materiał, ponieważ on tutaj sięgał mi do boków. No i naprężyłam go tutaj tymi klamerkami. Ja to nazywam pieski do firanek, gumkę jakąś znalazłam. No i będę tutaj wyrównywała do końca. No. I jak trochę posiedziałam, to jedyny mankament jest taki, że jest troszkę inaczej i bolą mnie plecy, bo to jest jednak siedzę tutaj na krześle w innej pozycji, ale za to materiał jest dobrze napięty i no i mogę po całej szerokości obrazu haftować. Nie muszę tego miętosić na tamborku. Tutaj jak zakładałam ten materiał, to tu wszystko było wymiętoszone, a stramin jest dosyć sztywny, dlatego ja bałam się, że mogę tutaj coś zrobić tak, że będzie na stałe, jak zagniotę, na przykład jakbym przełożyła tamborek tutaj w te miejsce. No i dlatego zrobiłam tak, jak zrobiłam. A plusy tego są takie, że jeżeli ktoś przyjdzie, to ja tylko ściągam ramkę, odkręcam imadło i mam schowane. Mogę to schować gdzieś tam nawet do szafy, a jakbym miała krosno, no to krosna nie wrzucę nigdzie do szafy. Także to jest taka alternatywa, jak macie mało miejsca, nie macie gdzie się <laughs> z tym rozłożyć. Ja mam tylko dwa pokoje i właściwie w jednym i w drugim pokoju mam moje hafty. W małym pokoju mam długi stół, ale najczęściej siedzę w tym pokoju, jak jestem po pracy, z małą, mała tu ogląda albo się bawi, ma swój stoliczek, a ja teraz przesunęłam. I też na przykład nie będę mogła korzystać z tych dodatkowych dziurek, które mąż zrobił, bo jak przesunęłabym haft, to imadłem i tak bym musiała złapać tą beleczkę, czyli bym musiała złapać ją tu i to wszystko byłoby przesunięte i by było tak daleko, że byłabym ściśnięta do ściany. Więc optymalna szerokość, myślę, że ta jest dobra. Po prostu będę zwijała haft i będę miała cały czas ten kawałek widoczny, czyli nie będę korzystała tutaj z tych dziurek. Także taką ramkę można sobie samemu zrobić. Imadło około 90 zł mnie kosztowało.
A te beleczki, nie wiem, 19 zł, tylko że miałam 2 metry, czyli z nich można zrobić te poprzeczne, no ze 4 takie mniejsze ramki. Gorzej z tymi tutaj okrągłymi. To wtedy nie wiem, gdzie to można kupić. Pewnie też można gdzieś znaleźć. Ja tu mam materiał przyszyty na stałe i dobrze mi się to naciągnęło, tylko szpilek użyłam. I jest lepiej naciągnięty niż kapturek. I teraz jak chcę sobie zamienić, ściągam to, przyczepiam kapturka i mogę działać. Dlatego tak myślę, że to fajna opcja dla tych, co mają mało miejsca i mi się dobrze haftuje z tym imadłem. Nie trzęsie mi się to, bo na stojaku, który używałam do tamborka, to on mi też się trząsł, a tutaj jest wszystko stabilnie, dobrze imadło trzyma. Ta ramka już tutaj jest przymocowana ze 3 dni i nic mi się z tym nie robi, nic się nie obniża, nic się nie przesuwa. Także jest super. A jak miałam krosno i miałam przyczepionego kapturka, to na przykład po paru dniach to krosno mi się samo składało. Nie wiem czemu, może śruby za mocno były przekręcone. A to jest ok. Więc ktoś przychodzi, szybko chowam, nie ma problemu. Nie muszę tutaj jakoś kombinować, że to będzie sobie stało, jak ktoś przyjdzie, czy ktoś mnie odwiedzi, czy mama przyjdzie. No i to jest taka alternatywa. Fajnie jest mieć taką ramkę. Jak miałam krosno, to miałam tutaj przymocowane. Ja musiałam je całe rozkręcać, żeby ramkę wyciągnąć. Tu belki poprzeczne też zmieniać, jeżeli bym chciała zmienić ramę. A tu jest tylko dwa ruchy, przekręcić i wszystko ściągnięte. Także myślę, że to jest fajna alternatywa do krosna, zrobione po swojemu. To nie jest tak, że to jest mój pomysł, bo ja to gdzieś widziałam. Nie pamiętam gdzie, ale też widziałam gdzieś na YouTubie i jak wstawiłam zdjęcie na Instagrama, czy relację dałam, to też ktoś napisał, że tak samo haftuje za pomocą imadła. Więc to nie jest tak, że ja to wymyśliłam, ja to po prostu przetestowałam i będę to tak z tego korzystać. <clears throat> O, obiady i tak jemy w kuchni, więc to nie przeszkadza. I o dziwo Marysia tutaj parę razy może przechodziła, nawet tutaj gdzieś głową dotknęła, ale już teraz wie, że tutaj są mamy rzeczy i ona ma tutaj nie chodzić. Specjalnie od tej drugiej strony, od ściany przyczepiłam, żeby tutaj za bardzo nie wchodziła. Ewentualnie siada tutaj na to krzesełko i przygląda się, co ja robię. I jest ok, nic mi tu nie zabiera, nie rusza, więc chyba tak to zostanie i chyba zostanę przy tym pomyśle i tak będę haftowała większe prace. Mam jeszcze Lukasa większego, ale chyba go zostawię na tamborku, bo tam jest kanwa miękka i jak przesunę tamborek, to się nic nie dzieje, no a tu po prostu się bałam. Mam nadzieję, że będzie dobrze mnie słychać, troszeczkę ciszej mówię, drzwi mam pozamykane. Taki krótki, porównawczy filmik. Na moim kanale też prezentuję krosno, które kiedyś miałam, także zapraszam, jak chcecie sobie zobaczyć, porównać. A tutaj tak na szybko zmontowany, nawet go nie będę montować, przycinać, idzie po prostu na żywioł, no żebyście mogli też zobaczyć. No i teraz, jeżeli chodzi o kociaka, to będę pracować nad tłem. Tu idzie dosyć szybko. Nie wiem, ten kawałek chyba 2 dni robiłam. Jakoś może niecałe 2 dni. Będę chciała jeszcze tu załatać ten ogonek. No i jak będzie mi się nudziło tło, to tutaj będę przechodzić, łatać dziurki. Światło może kiepskie, ale kotek śliczny. Przybliżę jeszcze. No, także same szare kolory, jeżeli chodzi o kota i o kapturka. Dwie prace schowałam do szafy. Jagodowy bukiet i malowniczą wieś i je będę kontynuowała wiosną, żeby mieć teraz czas na ozdoby świąteczne. Za chwilę siadam na moim bujanym fotelu, póki mała jeszcze śpi, i będę haftowała jeden z domków z Dimensions, bo właśnie wczoraj zaczęłam. I może później też, jeżeli <laughs> mała pozwoli, to nagram Wam osobny filmik o świątecznych moich pracach i planach. Także zapraszam serdecznie. Piszcie, co sądzicie, czy też używacie imadła, czy zamierzacie spróbować, czy haftujecie na ramach, czy wolicie na tamborkach. Chętnie poczytam. Jak Wam się widzi ta alternatywa. Może spróbujecie, zobaczycie, jak to jest, jak się haftuje przy pomocy imadła.
No, chyba to by było na tyle, taki krótszy filmik. Dziękuję za oglądanie, cieszę się, że jesteście. Subskrybujcie, komentujcie i życzę Wam miłego dnia. Pa!